Zawsze jest wtedy Boże Narodzenie. Matka Teresa z Kalkuty. Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy milkniesz, aby wysłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy są przytłoczeni ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez Ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Będzie rok, w którym zrealizujemy plany, zamierzenia, te, które są również przyjęte ostatnio w budżecie miejskim na dwa tysiące czternasty rok, które będą czyniły wszystko, żeby warunki do życia i mam nadzieję do, również do pracy były lepsze w naszym grodzie nad Czarną Hańczą.
Szanowni mieszkańcy Suwałk, tak jak mówią słowa piosenki, jest taki dzień, tylko jeden dzień do roku. Bardzo bym chciała prosić Państwa, pomyśleli o tych, którzy nie mogą tych świąt Bożego Narodzenia wspólnie w gronie rodzinnym przeżyć.
Jest taka rzeczywiście jedna noc, cicha noc, święta noc, kiedy wszystko się zatrzymuje i wycisza. To jest czas Bożego Narodzenia, to jest Wigilia, to jest ta noc jedyna w całym roku. Wtedy wracamy do źródeł, wracamy do źródeł naszej wiary, do źródeł pytania o sens naszego życia i znajdujemy odpowiedź przy żłóbku. Chciałbym życzyć, żeby ten święty czas był właśnie takim momentem refleksji.
Istota świąt Bożego Narodzenia została nam przez, przed chwilą ukazana przez Słowo Boże. Tę radosną nowinę zwiastował Anioł Pański. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel Pan.
Boże Narodzenie to przyjście Syna Bożego na świat dla naszego zbawienia. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, aby nas wyzwolić z niewoli grzechu. I drodzy bracia i siostry, życzę wszystkim, aby Jezus Chrystus, który narodził się w Betlejem, aby narodził się w waszych sercach. Wtedy będzie to prawdziwa, ta prawdziwa nadzieja, bo Jezus Chrystus jest tą prawdziwą nadzieją, jest źródłem nadziei we Boże Narodzenie.
Zdrowia. Żywota ciebie nie Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory.
Już chodzi.
Jest taki dzień,
Chodzi, tak.
Tak.
Wszystkiego dobrego.
I te przebitki porobił też?
Tak.
wita
No, te przebitki to do czego innego pójdą, bo nie za ciekawe zrobię.
Piękny dzień,
Zrobię inny materiał o kościele.
Dobra, dobra.
składa w darze.
Ale już chodzi.
Ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, wienie wiatru płatkom śniegu. Wszyscy mocno wreszcie i wiatr
Sami z piosneczkami, za wami jak ubogą narodzony, Płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogą narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. I oto.